Cześć kochani, pokażę wam dzisiaj moje karty piłkarskie. No jak to nie za bardzo ta dziewczyny ma, ale po prostu zbieram je kiedyś, kiedyś, żeby nie było. No i po prostu no, pokazuję. Mm. Tutaj mam y, ulepszone. Będę pokazywała, nie będę mówiła kto, kto to, co to. Tak. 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 Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś zbiera, to ja mogę się wymienić nimi za na przykład jakieś zdjęcia z Violetty, czy jakieś tam plakaty, no coś z Violetty. Mogę nawet dać wszystkie T T za jakąś tam, nie wiem, płytę z Violetty, <laughs> czy jakieś tam naklejki. Ja sobie je układałam, że od takiej najwyższej, co ma najwięcej punktów, do najniższej. Moja, naj... która ma najwięcej punktów, to jest dwieście czterdzieści pięć. Miałam jeszcze taką, co miała trzysta dziesięć? Coś takiego, ale wymieniłam się za pięć kart. Nie wiem, jak mogłam to zrobić. No ale trudno. A najsłabszą to mam sto osiemdziesiąt osiem. Za chwilę do niej dojdziemy. Ostrości mi nie łapie telefon. Może będę miała nowy telefonik, albo laptop, albo tablet. Nie wiem. Ale bardziej, najbardziej chcę laptopa albo telefon. Tablet to tam nieważny. Tak. Zbliżamy się już do końca.
Oj. Bramkarzy mam chyba czterech. Nie, sześciu. Nie wiem, ale kart ogólnie mam. Teraz wam powiem, tylko muszę was tutaj jakoś tak ułożyć, żebyście mi tu ładnie się dzieli. O, a poduszkę rozeparłam. Raz. Och, spadli. Trudno, raz, dwa, trzy. Dwadzieścia sześć mam kart. Ja pamiętam, tyle o ile pamiętam, w dwa tygodnie uzbieram dwadzieścia sześć kart. Słowo, nie kłamię. dwieście czterdzieści pięć, dwieście trzydzieści osiem, dwieście trzydzieści pięć, no tam. Limitki niestety nie mam. Nie mam niestety. I, i za chwilkę będę kręciła albo room tour. Chociaż mogę wam nawet teraz pokazać. Taki mam piękny pokoik. Taki piękny, taki, tak. Taki ładny mam, czekajcie. Muszę założyć gumkę. Okej. No to teraz zakończę film z kartami Violetcie. To cześć.